Jaką rolę pełni EcoVadis w tym systemie wsparcia ESG przedsiębiorstw?
Oczywiście bardzo wszystkich serdecznie witam. To dla mnie wielka przyjemność być tu dzisiaj z Wami. Jestem pewny, że to będzie super, super interesujący dzień i cieszę się, że możemy jako EcoVadis dołożyć tutaj swoją cegiełkę. Tak jak Liliana, jak mówiłaś, to, co EcoVadis oferuje, po angielsku nazywa się krótko i elegancko Sustainability Rating. Po polsku ta nazwa jest troszkę dłuższa i bardziej skomplikowana, bo my ją tłumaczymy jako ocenę jakości systemów zarządzania społeczną odpowiedzialnością biznesu w łańcuchach dostaw. Więc to ciężko czasem powiedzieć na jednym oddechu, jak się mnie ktoś o to pyta, ale to najlepiej jakby oddaje clue tego, co kontrybuujemy. EcoVadis dostarcza narzędzie, którego sądzę największą rolą jest ułatwienie zarządzania ryzykiem w łańcuchach dostaw. To dzisiaj jest coraz ważniejsze, żebyśmy kontrolowali to, co robią nasi dostawcy. Coraz istotniejsze jest posiadanie w swoim portfolio dostawców podmiotów, które kwestie ESG traktują poważnie. To jest dzisiaj posiadanie podmiotów, które podchodzą do tego niepoważnie, jest dzisiaj ryzykiem regulacyjnym, jest ryzykiem finansowym, jest ryzykiem wizerunkowym i my chcemy z jednej strony za pomocą naszego narzędzia pomagać zarządzać tym ryzykiem, pomagać identyfikować w swoich łańcuchach dostaw podmioty, które są liderami w tym obszarze i eliminować z łańcucha dostaw podmioty, które być może nie traktują tych zagadnień odpowiednio poważnie, z odpowiednią uwagą, ale z drugiej strony nasz rating jest też ogromną pomocą dla wszystkich tych firm, które nie mają jeszcze na przykład zbyt rozbudowanych strategii czy podejścia w ogóle do kwestii ESG, więc za pomocą naszego narzędzia, po przejściu naszej oceny, firmy dostają bardzo ustrukturyzowaną i złożoną i sądzę obejmującą szeroki wachlarz zagadnień, powiedziałbym, instrukcję, w których obszarach powinny działać, co mogą zrobić, by stać się bardziej zrównoważonym podmiotem, podmiotem, który ma przynajmniej zorganizowany, sformalizowany system zarządzania, będący wstępem do stawania się naprawdę ekologiczną, odpowiedzialną firmą.
Ja myślę, że to jest ciekawe też dla naszych słuchaczy, to to, że tak naprawdę to jest platforma, więc ja mogę wejść na stronę i tak naprawdę przejść tą waszą ocenę, tak, wypełniając jakby formularz i później właśnie otrzymuję informację zwrotną. I dla mnie było ciekawe to, że w przeciwieństwie do innych ratingów, takich powiedzmy takich innych znanych, to tutaj nawet małe firmy, mikroprzedsiębiorstwa, pojedynczy rolnik tak naprawdę może się zarejestrować, więc jest to, bym powiedziała, taki bardzo elastyczny system, gdzie mamy zarówno bardzo małe firmy, jak też i duże korporacje. Natomiast to,
Tak, coś, co nas odróżnia, to rzeczywiście coś, co nas odróżnia, to to, że ponad 70% naszego portfolio firm, które oceniliśmy, tak jak wspomniałaś, to jest ponad 90 tysięcy. W tym roku świętowaliśmy 100 tysięcy opublikowanych ocen, więc mieliśmy rok pełen takich ważnych milestone'ów, że tak powiem, ale rzeczywiście ponad 70% tych firm to małe i średnie przedsiębiorstwa. Nasza metodologia jest i nasze kwestionariusze są dostosowane do takich firm, bo realia rynkowe są takie, że w łańcuchach dostaw mamy nie tylko wiodące globalne marki, tak? Bardzo często w tych łańcuchach dostaw pojawiają się mniejsze podmioty, pojawiają się podmioty, podmioty z całego świata, więc powiedziałbym, że mamy kilka takich czynników wyróżniających. Po pierwsze, jesteśmy w stanie jako EcoVadis dobrze przeanalizować także małe firmy. Po drugie, mamy globalny zasięg, więc nie jesteśmy jakoś ograniczeni geograficznie. I po trzecie, nasza metodologia jest kompleksowa, to znaczy nasz rating nie jest skupiony na jakimś wąskim zagadnieniu, jak na przykład, nie wiem, kwestie związane z...
Od razu zapytam, bo mam tutaj pytanie od uczestnika, a czy jest jakiś sposób, jak się wypełni właśnie ten wasz system, czy on jest jakoś kompatybilny na przykład z CDP, Carbon Disclosure Project, tutaj jest pytanie.
No właśnie. W naszej metodologii uwzględniamy CDP, to znaczy rzeczywiście są pewne aspekty, które się tutaj zazębiają. My, jeśli firma raportuje do CDP, uwzględniamy to w naszym ratingu i rzeczywiście może to przyczynić się do lepszego rezultatu, bo pytamy o podobne rzeczy, więc to jest coś, co traktujemy jako mocną stronę. Natomiast są to osobne narzędzia, tak? Więc tutaj metodologia CDP jest troszkę inna i skupiona na węższych zagadnieniach, bo my poza kwestiami związanymi z emisjami gazów cieplarnianych, tak jak to jest mocny, mocny punkt skupienia CDP, analizujemy też firmy kompleksowo z punktu widzenia ich działalności środowiskowej, to znaczy bierzemy pod uwagę już na przykład kwestie związane z zarządzaniem wodą, odpadami, bezpieczeństwem produktów. I obowiązkowo, bo to nie jest tak, że firmy sobie mogą wybrać jakieś bardzo wąskie pole, na którym chciałyby zostać poddane ocenie. Kompleksowo oceniamy też kwestie związane z bezpieczeństwem pracy, z różnorodnością, z warunkami pracy, działaniami antykorupcyjnymi oraz z tym, co firmy robią, żeby mieć same zrównoważony łańcuch dostaw. Więc ta ocena jest kompleksowa w takich czterech dużych obszarach, bym powiedział.
To zanim przejdę do kolejnego pytania, bo chciałam się zapytać Ciebie o metodykę jeszcze, ale mam też pytanie jeszcze czy każdy może wziąć udział, pytanie, czy instytucje sektora kultury też mogą się poddać ocenie u Was?
Niestety nasz rating jest skupiony na przedsiębiorstwach, to znaczy nasza metodologia jest dostosowana do firm, więc tutaj nie mamy opracowanej metodologii do takich do podmiotów z tego obszaru, więc byłyby to firmy.
Przedsiębiorstwa.
Natomiast czy tak, nasz system rzeczywiście jest płatny? Co do zasady większość firm przechodzi przez rating EcoVadis, ponieważ znajdują się w orbicie naszych klientów. Nasi klienci są przedsiębiorstwa, z reguły są to przedsiębiorstwa, które mają dużo rozbudowane łańcuchy dostaw i ze względu na skalę tych swoich łańcuchów dostaw powierzają EcoVadisowi ocenę tego łańcucha dostaw. My wtedy otrzymujemy, tak w dużym telegraficznym skrócie, jak to działa, polega to na tym, że nasi klienci zamawiają u nas ocenę, my kontaktujemy się ze wskazanymi w łańcuchu dostaw firmami i przeprowadzamy ich rating. W ten sposób jakby większość firm, która została oceniona i znalazła się w naszej orbicie, znalazła się właśnie w takim trybie.
Ja mam pytanie tutaj, też to chyba jest bliskie pytania tutaj jednej uczestniczki o weryfikację kwestionariuszy. Ja mam jeszcze metodykę, to jest pytanie, czy kwestionariusze są specyficzne, czy uniwersalne. I ja bym chciała, żebyś może też się do tego odnieść odpowiedzi na moje pytanie, bo jak mamy taką dużą skalę, jeśli chodzi o branżę, o wielkości, no i też słyszymy słowo rating i te ratingi są bardzo różne, tak? W tej chwili na rynku jest ich tak dużo i te metodyki są tak zróżnicowane, że gdzieś komisja też stwierdziła, że w jakiś sposób będzie chciała to uporządkować. Natomiast jakie są bezpieczniki, takie bezpieczniki bym powiedziała, wszyte w metodologię EcoVadis, które pozwalają nam jako odbiorcom tego ratingu jakby zaufać temu wynikowi. I takie moje osobiste, czy my też być może za wiele nie wymagamy, tak, od ratingów, jakie powinniśmy mieć oczekiwania, jeśli chodzi o rating, no bo to jest rodzaj narzędzia, który może dla nas być bardzo przydatny. Natomiast jakby co stoi za tym, że okej, to jest, daje ten pewien stopień zapewnienia, tak?
Tak, to jest doskonałe, doskonałe pytanie i rzeczywiście coś, co również wyróżnia EcoVadis, jest istotnym elementem naszej działalności. Rating EcoVadis to nie opiera się wyłącznie na autodeklaracjach. Jeśli firma dostaje kwestionariusz i wypełnia go, to oczekujemy, że każda deklaracja będzie wsparta dowodami, dokumentami, które następnie są bardzo dokładnie i rzetelnie analizowane przez naszych analityków, którzy są ekspertami w obszarze ESG. Więc deklaracje, może tak, pierwszym bezpiecznikiem jest rzeczywiście to, że absolutnie nie akceptujemy żadnych deklaracji i nie uwzględniamy w ratingu informacji, których nie mogliśmy w jakiś sposób zweryfikować. Drugim bezpiecznikiem jest to, że firmy, które biorą udział w ratingu EcoVadis, są za niego odpowiedzialne. Co przez to rozumiem? Rozumiem przez to to, że firmy same wypełniają kwestionariusz. To nie jest tak, że nasi eksperci dostają gruby plik dokumentów i następnie wyciągają z niego jako eksperci wszystkie informacje. Nie, my oczekujemy, że firma dostarczy nam dokumentację, ale też, że sama rozumie, co w tej dokumentacji się znajduje, że firma wypełniając kwestionariusz i robiąc deklarację w kwestionariuszu, sama pokazuje, że wie, że na przykład ma jakąś politykę, że wie, że wdraża jakieś działania. Wiadomo, że ekspert, osoba siedząca w obszarze ESG może z dokumentacji dużo dostrzec, tak? Ale nasze oczekiwanie jest takie, że to firma jest odpowiedzialna za wskazanie tego i udowodnienie, że nie dość, że coś mają, to że jeszcze to wdrażają i rozumieją. Kolejnym też aspektem i kolejnym takim trzecim dużym bezpiecznikiem jest to, że nasz rating nie opiera się wyłącznie na dokumentach. Komponentem naszego ratingu jest też specjalny moduł, który mamy, to takie narzędzie oparte o sztuczną inteligencję, którego używamy, które śledzi setki tysięcy źródeł i identyfikuje informacje o kontrowersjach, o karach, korzystamy też z zewnętrznych baz danych, więc w naszym ratingu jest komponent takiego rezultatu, bym powiedział. To znaczy, jeśli jakaś firma jest zaangażowana, dostaje jakąś karę, jeśli doszło do jakichś wypadków, jeśli doszło do, nie wiem, jakichś incydentów, które doprowadziły do zanieczyszczenia środowiska, jeśli odpukać CEO firmy został skazany za czynności korupcyjne na przykład, tak? Mamy narzędzia, żeby to wykryć. Takie informacje pojawiają się w ostatecznych kartach oceny, które są publikowane i takie informacje oczywiście przekładają się na wynik firmy w ratingu, więc nie jest to wyłącznie kwestionariusz i dokumenty, które dostajemy. Jest tam stale rozwijany i istotny komponent prawdziwego życia i tego, jak dany system zarządzania funkcjonuje w praktyce.
Ja też myślę, że naszą rolą, tak, jako firm, które poddają się temu ratingowi, czy chcą jakby z niego skorzystać, jest też jakby dowiedzenie się, tak, co on nam daje i jakby decyzja, czy dla nas, czy jesteśmy właśnie z tą metodyką OK, więc myślę, że to jest istotne i dziękuję Ci za powiedzenie informacji o tych bezpiecznikach, bo to od razu nam też podpowiada, że my jako firmy powinniśmy wypełnić kwestionariusz, mieć przygotowane dokumenty, ale wiedzieć też, że jeśli i tak coś jest w przestrzeni, dzisiaj informacja się bardzo szybko roznosi, to to zostanie oflagowane, tak, u Was. Ja wiem, że generalnie kojarzę EcoVadis w Polsce, jak patrzę na polskie firmy, to w większości mam wrażenie, że to są jednak firmy średnie i też Wy macie bardzo dużo informacji, no bo to jest 90, 100 tysięcy, tak, firm z wielu krajów. Jakbyś mógł powiedzieć, ile tego polskiego, jeśli możesz w przybliżeniu, ile tego polskiego biznesu jest w EcoVadisie i też czy my jakoś lepiej wypadamy albo gorzej niż na przykład nasi konkurenci w Europie, powiedzmy, Zachodniej? Jak to wygląda?
Tak, to jest bardzo ciekawe pytanie. Rzeczywiście z tych dziesiątek tysięcy firm, które są już w orbicie EcoVadis, jest około, czy ponad już w tym momencie 1500 firm z Polski, więc ta liczba jest całkiem spora i cały czas rośnie, bo rzeczywiście polskie firmy znajdują się w orbicie EcoVadis głównie ze względu na to, że mają kontrahentów na zachodzie, tak? Często w ten sposób poddają się ocenie EcoVadis. I jeśli chodzi o ich wyniki, one są odrobinę gorsze niż wyniki firm, nie wiem, francuskich czy niemieckich, ale lepsze niż firm z innych krajów, na przykład z Azji czy z Ameryki Południowej. Ciekawą różnicą jest to, jak to wygląda między firmami jakby z rdzennie polskim kapitałem, tak, a firmami, które mają ten napływ kapitału zagranicznego. Bardzo często z zagranicznym kapitałem przychodzi do tych działających w Polsce przedsiębiorstw trochę więcej know-how, pewna taka architektura instytucjonalna, która pozwala na stworzenie kompleksowego systemu zarządzania. To, co ja widzę w takich firmach z czysto polskim kapitałem, tych naszych rodzimych przedsiębiorstwach, to rzeczywiście to, że jest jeszcze sporo pracy do zrobienia, jeśli chodzi o takie nowoczesne uporządkowanie systemu. Nie mówię, że nie ma absolutnie nic.
A jest taki obszar, tak, a jest taki obszar, w którym po prostu jest naprawdę jakoś tak słabszy dla nas, właśnie ten zarządzanie, nie wiem, środowiskowy, społeczny, jakbyś to ocenił.
Wydaje mi się, że przede wszystkim po pierwsze to podejście jest silnie oparte na takim compliance, bym powiedział, tak? To znaczy, jeśli, nie wiem, kodeks pracy czegoś wymaga, to to mamy, ale nie zawsze idziemy krok dalej, tak? Jeśli na przykład, żeby sprzedawać jakiś produkt, musimy uzyskać zewnętrzną certyfikację, to ją uzyskujemy, ale nie ma takiej proaktywności, żeby uporządkować to po swojemu, prawda? I dużym wyzwaniem na pewno będzie to, żeby uporządkować raportowanie niefinansowe. To jest coś, co już się dzisiaj pojawiło. Rzeczywiście te wymogi co do raportowania niefinansowego rosną. Natomiast zgadzam się z przedmówcami, tak jak słuchałem poprzedniego panelu, że jest to niesłychanie istotny obszar, to znaczy jeśli polskie firmy nie chcą wypaść z tych łańcuchów dostaw globalnych, jeśli polskie firmy chcą konkurować z firmami z innych państw, to musimy zwiększać ich dojrzałość w tym obszarze, musimy rozbudowywać te systemy zarządzania społeczną odpowiedzialnością biznesu, musimy mieć i kompetencje, i całe zaplecze, bym powiedział, do raportowania, do polepszania naszych wyników.
Bez tego bardzo często firmy, niestety obawiam się, zaczną odpadać w przedbiegach, bo trudno będzie przekonać zagranicznych kontrahentów, by zacząć współpracę z przedsiębiorstwem, które nawet jeszcze nie podjęło działań, by w ogóle pokazać, jaki jest skutek jego działania w obszarze ESG, nie mówiąc o tym, żeby te negatywne skutki ograniczać, a wzmacniać te pozytywne, prawda?
A dziękuję, bo już odpowiedziałaś trochę też na pytanie, które padło od Agnieszki, czy nastąpi taki czas, gdy biznes zacznie zwracać uwagę właśnie na firmy, które się certyfikują, czy to będzie faktycznie punkt do budowania przewagi. I z tego, co ty powiedziałeś, wniosek jest taki, że dla tych firm, które już u Was są w EcoVadisie, to już jest punkt przewagi, tak? Bo one, tak zrozumiałam, że jeśli nie będą...
Absolutnie. Mogę potwierdzić, tak, taka certyfikacja w obszarze ESG to jest coś, co my również uwzględniamy w ratingu i ona jest pomocna, bym powiedział, w dwóch obszarach. Znaczy, po pierwsze, rzeczywiście ta certyfikacja sama w sobie jest dowodem na istnienie jakby zaawansowanego systemu zarządzania, ale uzyskując tę certyfikację, można, czy zanim ją uzyskamy, musimy i tak wdrożyć bardzo, bardzo wiele innych rzeczy, które na przykład z punktu widzenia metodologii EcoVadis są zupełnie niezależnymi działaniami. Tak więc powiedziałbym, że certyfikacja nie tylko tworzy przewagę konkurencyjną, czy tworzy więcej niż jedną przewagę konkurencyjną, bo naturalnie przekłada się czy to na lepszy wynik w ratingu, czy to na poprawienie takich prawdziwych efektów działania przedsiębiorstwa, nie wiem, większą wydajność w zakresie energii, większą wydajność w zakresie procesów przemysłowych. To często przekłada się na pozytywne skutki dla środowiska, dla społeczeństwa. Pod tym kątem jest tu wiele synergii. I też wydaje mi się, że naprawdę staje się to duży, duży temat, bo jakimś, sądzę dowodem, jak ważna staje się ta kwestia, jest wzrost samej firmy EcoVadis, tak, i popytu na nasze usługi. Gdy ja dołączałem do EcoVadis w styczniu 2020 roku, było nas około 600 osób. W tym roku jest już nas ponad 1500 osób na całym świecie, więc EcoVadis rośnie bardzo, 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 bardzo szybko. Cały czas poszukujemy i w Polsce, i w innych krajach nowych, zdolnych, zainteresowanych ESG osób, kandydatów i kandydatek, którzy chcą z nami przyczyniać się do poprawy tych standardów, które obowiązują dzisiaj w biznesie, więc ta presja na to, by mieć zaawansowane systemy zarządzania i być firmą, która ma pozytywny wpływ dzięki jej działalności na środowisko, na społeczeństwo, na świat, będzie tylko, tylko mocniejsza.
Bardzo Ci dziękuję też za to ostatnie zdanie, które myślę, że jest naszą dobrą puentą. Ja też jeszcze tutaj Jedną rzecz, jest jeszcze jedno pytanie, jedną rzecz chciałabym zwrócić uwagę, bo tutaj osoba zapytała o certyfikację, czyli na przykład mogą to być jakieś certyfikaty systemów zarządzania, na przykład ISO, które tak jak Marek powiedział, zostaną wzięte też pod uwagę, bo są dla nas świadectwem pewnego bardziej dojrzałego podejścia do zarządzania, ale czym innym jest jakby rating też i ocena w nim, którą też możemy traktować jako rzecz wyróżniającą, tak?
Na przykład ISO dokładnie.
I ja zmierzałam do tego, że właśnie firmy, które są u Was tak naprawdę w tym systemie, one bez obecności w Waszym ratingu, one de facto nie miałyby tego biletu do biznesu. Jest tutaj jeszcze ostatnie
Tak, znaczy dodam może, bo to nie wiem, czy to już. A, właśnie tak.
dwa pytania od uczestnika tylko zadam i proszę Cię wtedy jeszcze o Twój komentarz. Pytanie pierwsze, czy certyfikat Fair Trade w jakiś sposób jest uwzględniany w Waszej metodyce? Czy bierzecie pod uwagę SBTi jakoś w Waszej metodyce? I jak wygląda ocena, jaka jest skala?
Tak, to bardzo szybko, bo też widzę, że rzeczywiście czas już powoli się kończy. Znów mamy bardzo ciekawą dyskusję. Po pierwsze, tak, pewne certyfikaty Fair Trade są uwzględniane. One są, powiedzmy, specyficzne dla danej branży, ale nasz rating przez to, że obsługujemy bardzo wiele branż, bierze pod uwagę przeróżne certyfikaty. Taka jest po prostu potrzeba. Jeśli chcemy mieć metodologię, która jest relevantna dla różnych branż, to po prostu uwzględniamy to, natomiast no też nie każdy certyfikat jest uwzględniany, jest bardzo wiele certyfikatów. My zanim jakiś certyfikat uwzględniamy, to go kontrolujemy, to sprawdzamy, jakie ma standardy, to jest zawsze, powiedziałbym, trudna decyzja. Jeśli chodzi o SBTi, tak, raportowanie w formule SBTi jest czymś, co również doceniamy i uwzględniamy w ratingu. To jest sposób na sformalizowanie raportowania, który uznajemy i który może tutaj pozytywnie wpłynąć na rating, zostać uznany za mocną stronę danej firmy, jeśli firma rzecz jasna robi to dobrze i zgodnie tutaj z przestrzeganiem wszystkich wymaganych reguł. I tak, fajnie, że padło pytanie o skalę oceny. Ocena rzeczywiście jest w skali od 1 do 100, natomiast może tutaj od razu powiem, że to jest troszkę bardziej skomplikowane, bo wiele firm sądzi, że rating EcoVadis to jest taki trochę egzamin w szkole, że jak się dostanie 90, to super, a jak się dostanie mniej niż 80, to klapa. To jest bardziej skomplikowane, dlatego że tak jak wspomniałem, z jednej strony produkujemy rating, który daje rezultaty, które można porównywać. Ta porównywalność ratingu i zagwarantowanie tego, że jak jakaś firma ma więcej punktów, to faktycznie uwzględniając jej rozmiar, branżę, ryzyka w obszarze ESG, to że taka firma faktycznie jest lepiej przygotowana od firmy, która ma mniej punktów, jest kluczowym zagadnieniem, więc to nie jest tak, że jest jakaś checklista, bym powiedział. Mamy kilka różnych modyfikatorów, które mają wpływ na ten rating. Bardzo, bardzo mało firm w naszym ratingu otrzymuje więcej niż 85 punktów. To jest, jeśli dobrze pamiętam, mniej niż 1% firm. To dlatego, że uwzględniając te różne przeliczniki, dochodzi do pewnego, bym powiedział, spłaszczenia rezultatów. Ale to wynika wyłącznie z tego, żeby wszyscy nasi klienci mogli łatwo porównać rezultaty, bo taka jest chyba największa wartość naszego ratingu. W tym bardzo skomplikowanym świecie ESG, gdzie obowiązuje bardzo wiele standardów, gdzie często ciężko powiedzieć, czy porównujemy rzecz X do rzeczy X, czy X do Y, Z i V, prawda? My dostarczamy coś, co pozwala klarownie ocenić, czy ktoś wypada lepiej, czy ktoś wypada gorzej. Ten rezultat jest spójny, ten rezultat jest dodatkowo wsparty naszą bazą danych globalną, bym powiedział tak, w której możemy porównywać wyniki firm z różnych, działających na różnych rynkach, z różnych regionów, w różnych branżach. To wszystko sprawia, że ten rezultat jest wiarygodny, to wszystko sprawia, że ten rezultat można przełożyć na pewne operacyjne działania w swoim łańcuchu dostaw, ale jeszcze raz powtórzę, faktycznie skala jest od 1 do 100, natomiast nie należy czytać jej tak, bym powiedział prosto, to znów nie jest egzamin w szkole czy test na studiach, to jest bardziej skomplikowany proces, który uwzględnia wiele, wiele czynników, bo my też uznajemy i też specjalizując się w małych i średnich przedsiębiorstwach wiemy, że nie należy przykładać takiej samej miary do firmy, która zatrudnia 15 osób, tak, i do firmy, która jest globalnym graczem w 100 krajach i która ma 100 tysięcy pracowników, prawda?
Bardzo słuchajcie, dziękuję. Myślę, że na tym zakończymy.